Hej kochani, tu Hulaj Dusza, słuchacie kolejnego, chociaż pierwszego na tym kanale, podcastu z serii spraw kryminalnych. Czemu nowy kanał, to już zapewne wiecie, albo Was to nie interesuje i przyszliście się po prostu zrelaksować, słuchając o zbrodniach. W każdym razie miło Was gościć na tym kanale, zachęcam do subskrypcji oraz kliknięcia w dzwon, aczkolwiek nie zmuszam. Przede wszystkim zapraszam do słuchania.
Będzie ciekawie. Tak z przymrużeniem oka i to dość dużym przymrużeniem oka, wiecie, że aż powieka boli. Zauważyłam, że duża część osób jest zainteresowana zaginięciami dzieci. No nie dość, że ogólnie zaginięciami, to jednak te dzieci bezbronne, być może jakaś osoba trzecia za tym stoi. No gdzieś tam jest to w jakiś sposób nie dość, że no niestety makabryczne, to i też ciekawe. Tak więc szukałam aktualnie sprawy, która gdzieś o tę tematykę by zahaczała, bo mnie również to ciekawi. No i trafiłam na coś bardzo dziwnego i to tak naprawdę dziwnego. Sprawa dość aktualna, jednak zakładam, że raczej o tym nie słyszeliście. Mamy zaginione dzieci, niewyjaśnione zgony, 5 mężów i podejrzane ugrupowania religijne. A więc zakładam, że każdy znajdzie coś dla siebie. Przenosimy się do Idaho w Stanach Zjednoczonych i mamy rok 2019, więc właściwie dużego przeskoku czasowego nie ma. Poznajemy Lori Vallow i z racji tego, że to miało miejsce rok temu, niektórzy nawet kartki z kalendarza nie przesunęli, to na ten moment Lori ma 46 lat. Jest uznawana za dobrą matkę oraz żonę, chociaż co do tego drugiego można mieć pewne zastrzeżenia. Kobieta jest nad wyraz religijna, wierzy w zbawienie po śmierci i stara się żyć zgodnie z zasadami. Jakimi dokładnie, to do tego też przejdziemy, zatrzymamy się nad tym na moment, ale na ten moment sama nie wiem jakimi. I obawiam się, że być może Lori również tego nie wie. Wiadomo jest natomiast, że jak rozdawali szczęście w miłości, to Lori stała w innej kolejce. 4 nieudane małżeństwa i 3 dzieci. Oczywiście można powiedzieć, że kobieta trafiała na nieodpowiednich mężczyzn, że złamali jej serduszko, ale no 4 razy? Coś w tym ewidentnie jest nie tak. No i właściwie sobie teraz tych panów wymienimy, tak przynajmniej pokrótce, jak te małżeństwa wyglądały i w jakich latach one miały miejsce. Pierwszy pan anonim, mężczyzna, którego imię i nazwisko kompletnie nie jest znane i myślę, że na tle tych wydarzeń, o których zaraz Wam opowiem, do których przejdziemy, to ten pan bardzo się cieszy, że jego dane nie są znane. Małżeństwo rozpoczęło się w 1992 roku i zakończyło się rozwodem. Powód rozwodu nie jest znany i też nie znalazłam informacji, w którym roku był on dokładnie. Jednak tutaj faktycznie można wziąć małą poprawkę, ponieważ Lori miała wtedy 18 lat, zawierając to małżeństwo i no gdzieś tam możemy tutaj znaleźć usprawiedliwienie, że młoda dziewczyna, po prostu się nie dotarli. Kolejny ślub w roku 1995 z Williamem Lagioia, natomiast rozwód już w 1996.
I para doczekała się, właściwie to nie wiem, czy doczekała się, to jest dobre słowo, ale doczekała się syna Colby'ego. No i tutaj też można znaleźć jakieś usprawiedliwienie, że może ciąża. Tutaj, tak jak wspominałam, Lori była osobą wierzącą i być może ten ślub był gdzieś tam bardziej na tle religijnym, aby zagłuszyć sumienie. No można sobie to tłumaczyć. Jeżeli chodzi o dokładną przyczynę rozwodu, to niedotarcie charakterów i chyba dosyć mocne niedotarcie charakterów musiało to być, skoro małżeństwo przetrwało zaledwie rok. Trzeci ślub w 2001 roku z Josephem Ryanem. W międzyczasie na świat przyszła ich córka Taylee, a Joseph adoptował Colby'ego, czyli tego syna z poprzedniego małżeństwa. No i sprawa wyglądała całkiem dobrze, gdzieś tam te małżeństwo się toczyło, a tu nagle rozwód w 2004 roku. Więc małżeństwo przetrwało 3 lata i jeżeli chodzi o dokładną przyczynę rozwodu, to nie została ona podana publicznie. A przynajmniej nie znalazłam takich informacji i właściwie już tych informacji zapewne nie znajdziemy, ponieważ mężczyzna o imieniu nazwisku Joseph Ryan, czyli trzeci mąż Lori, nie żyje. On zmarł w 2018 roku i najprawdopodobniej, tutaj jest takim naciskiem, najprawdopodobniej z przyczyn naturalnych, ale no to tutaj też możemy mieć pewne znaki zapytania. Zresztą jak przejdziemy do dalszych wydarzeń, to być może tych znaków zapytania będzie coraz więcej. Numer 4 i tutaj będą pewne konkrety. W 2006 roku Lori bierze ślub z Charlesem Vallow i aktualnie Lori wciąż nosi nazwisko Vallow. Jednak małżeństwem już nie są. Na świat przychodzi ich syn Joshua, nazywany JJ-em i w sumie będę tak o nim mówić, będę mówić JJ. Chłopiec ma autyzm. Jest to oczywiście przykra wiadomość dla rodziny, jednak nie jest to powód, aby się tego dziecka wyprzeć, aby je odrzucić. Wręcz przeciwnie, Lori zbiera swoje wszystkie siły i stara się być jak najlepszą matką, tak więc jeżeli chodzi o ten kontekst macierzyństwa, to opisywana była przez znajomych i przez swoją rodzinę jako taką no naprawdę fajną mamusię, przykładową mamusię, która gdzieś tam zawsze piecze ciasteczka na święto szkoły i dni otwarte. Tak więc no, tutaj nie ma tej kobiecie nic do zarzucenia, jeżeli chodzi o taką opinię publiczną. Jednak coś sprawia, że małżeństwo Charlesa i Lori nie idzie zgodnie z planem. I co więcej, kończy się ono tragicznie, o czym zaraz tutaj opowiemy. Jednak o co chodzi z tym, że małżeństwo nie jest dokładne i nie idzie zgodnie z planem? A mianowicie, tak jak wspominałam, Lori była od zawsze oddana religii. I tutaj ciężko jest powiedzieć, w co ona dokładnie wierzyła. No, wierzyła na pewno w Jezusa, w Chrystusa, w to, że jest Zbawiciel i że ten Zbawiciel nadejdzie na ziemię i zbawi ludzi, którzy zostaną. Być może tutaj taka apokalipsa gdzieś będzie miała miejsce według tych jej wierzeń. Lori czyta książki apokaliptyczne i coraz bardziej gdzieś tam wierzy w to, że Zbawiciel jest już blisko, a co więcej, ona sama odegra dużą rolę przed jego przyjściem.
Jeżeli chodzi dokładnie o jakieś tam ugrupowania religijne, do których ona należała, to znalazłam informację, że przed tym, aż troszkę ta wiara jej wejdzie za mocno, o czym właściwie za moment powiem, to znalazłam informację, że Lori należała do takiego odłamu Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich i są to potocznie zwani Mormonowie. No i tutaj taki naprawdę malutki przerywnik, ale ostatnio oglądam świetny serial na HBO Go 3 na 1. Jest to właśnie o Mormonach, jest pokazane ich życie, codzienne perypetie i jest to naprawdę super, super ciekawy. No, jest to bardzo ciekawy serial, jeżeli ktoś tutaj się interesuje różnymi religiami, albo tym, jak to wygląda w wielożeństwie, no bo cały serial opiera się na wielożeństwie, co akurat u Mormonów jest czymś normalnym, to polecam. No ale wracając do całej historii, Lori nie była mormonką jako tako, ale ona gdzieś wierzyła w ten odłam religijny. Ja tutaj dokładnie nie znalazłam nazwy tego odłamu, ani tego, w co ona wierzyła, czy to w ogóle miało nazwę, ale po pewnym czasie kobieta zaczęła mieć wizję. I w jednej z tych wizji stwierdziła tutaj, cytując, że jest ona Bogiem wyznaczonym do wykonywania pracy podczas drugiego przyjścia Chrystusa w lipcu 2020 roku. Tak więc wiecie, gdyby ktoś był zainteresowany tym, kiedy ten przyjdzie Chrystus, to przyjdzie on teraz, w 2020 roku w lipcu, tak na marginesie. Charles, czyli jej obecny mąż, zaczyna się obawiać o swoje życie i chyba taka dość spora czerwona lampka mu się zaświeciła, gdy Lori uznała, że po raz kolejny ma wizję i widzi, że Charles już od dawna nie żyje, czyli jego dusza nie żyje i została ona przejęta przez inne duchy. No i to tak to trochę jest niepokojące, jak się o tym słucha. Zwłaszcza gdy po którejś z awantur kobieta dodała, że mogłaby w tym momencie go zabić, a następnie pojechać do domu, ponieważ w domu czekają na nią anioły, które pomogą jej pozbyć się ciała. No, brzmi to niepokojąco. Ja myślę, że dla Charlesa było to również niepokojące i nie bez powodu w lutym 2019 roku, czyli no prawie dokładnie rok temu, postanowił on wziąć rozwód. Czyli no właściwie nie wziął rozwodu, ponieważ nie było sprawy rozwodowej, ale oznajmił on swojej żonie, że od niej odchodzi i postanowił skontaktować się ze swoim adwokatem, a następnie wysłać odpowiednie papiery, aby do tego rozwodu się przyczynić. Zażądał on również zakazu zbliżania się i chciał zorganizować podobne pisemko dla dzieci, jednak Taylee oraz Colby nie byli jego biologicznymi dziećmi, Tak więc no niestety zbyt dużego pola popisu tutaj nie miał. Charles przede wszystkim martwił się o JJ'a, ponieważ no po pierwsze był to jego biologiczny syn, a po drugie chłopiec miał autyzm i zauważył, że mama zaniedbuje to. Mama w sensie Lori, jego mama to zaniedbuje. Chłopiec miał takiego pieska i to był tak coś w rodzaju pieska przewodnika. Ten pies wyczuwał, kiedy JJ ma zły humor, kiedy coś się złego z nim dzieje, gdzieś tam przyszedł, się przytulił. To był taki specjalnie szkolony piesek dla dzieci z autyzmem. No i w 2019 roku Lori tego pieska oddała. Dlaczego oddała tego pieska, to też nie jest jasne. Powiedziała swoim znajomym, że przez sprawy rodzinne postanowiła pieska oddać. A ten piesek był bardzo ważny dla JJ'a. No i tutaj też Charlesowi się taka czerwona lampka zaświeciła. Rozwód udało się dostać, jednak 11 lipca dochodzi do tragedii. I o dziwo nie jest to temat przewodni tego podcastu. Około godziny 8:30 Charles odwiedza swoją byłą żonę. Dlaczego? Nie wiadomo, być może tak chciał się tylko posprzeczać. Rzekomo chciał porozmawiać, czyli no właściwie to posprzeczać się. Jednak rozmowa zamieniła się w dosyć ostrą kłótnię i nagle, nagle wchodzi Alex Cox. I co? Zastanawiacie, kto to jest? To jest brat Lori. W tamtym momencie znajdował się w jej mieszkaniu i kiedy usłyszał, że dochodzi do jakiejś awantury, do jakiejś kłótni, postanowił zobaczyć, co się tak właściwie dzieje. I jak sam twierdzi, chciał pogodzić małżonków, znaczy małżonków, byłych małżonków, a przynajmniej załagodzić całą sprzeczkę. No stety, niestety, znaczy no właściwie to niestety, tej sprzeczki załagodzić się nie dało, doszło do jeszcze większego konfliktu i to tym razem do konfliktu między Charlesem a Alexem, czyli byłym mężem Lori, a jej bratem. Konflikt się nasilił na tyle, że doszło do bójki. Panowie zaczęli się przepychać, tutaj ktoś komuś dał w ząbki, ktoś kogoś zaczął podduszać, no ogólnie nieciekawa sytuacja. Charles również zauważył, że sytuacja robi się napięta, tak więc chwycił za kij baseballowy. Gdzieś tam w kącie stał kij baseballowy, Charles go chwycił i w tamtym momencie uderzył Alexa, czyli brata Lori, w głowę tym kijem baseballowym. No i niestety wtedy Alex wyciągnął pistolet. Dlaczego miał pistolet? Czy ten pistolet był posiadany zgodnie z prawem i czemu akurat miał go pod ręką? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam. W każdym razie Alex strzelił do byłego męża Lori i niestety Charles zmarł na miejscu. Zastanawiacie się być może, jaką karę za to dostał. Nie dostał za to żadnej kary. Nie dostał żadnej kary, ponieważ sprawa została uznana jako zabójstwo dokonane w obronie koniecznej, czyli no, Zrobił to, aby sam nie zginąć. Przynajmniej tak to zostało uznane, a więc cała sprawa została umorzona. Niestety Charles stracił życie. No ale tak jak wspominałam, moi drodzy, to nie o to tutaj chodzi. Życie toczy się dalej, stała się tragedia, to prawda, ale to nie o to chodzi w tym podcaście. Poznajemy pana o imieniu i nazwisku Chad Daybell. Lori zaczyna się z tym panem spotykać. Ona jest zainspirowana nim, ponieważ, tak jak wspominałam wcześniej, Lori czyta książki apokaliptyczne, czyli tych ludzi, którzy wierzą w to, że nadejdzie apokalipsa, że pojawi się Zbawiciel, on nas uratuje, no i tego typu przekonania. I właśnie jednym z autorów takiej książki jest Daybell. Lori jest zachwycona tym, o czym on pisze, tym, jak on pisze, no i postanawia poznać go osobiście. I oczywiście chodzi o takie normalne, zwykłe poznanie się, wymiana poglądów, ponieważ tutaj trzeba wspomnieć, że Daybell jest żonaty. On jest żonaty od niedawna, ponieważ w tym momencie jesteśmy gdzieś tak wrzesień, październik 2019 roku. I on jest żonaty z kobietą o imieniu Tamara. Razem mają piątkę dzieci, przynajmniej do takiej informacji doszłam, co jest dosyć ciekawe, ponieważ znalazłam informację, że oni jakoś tak we wrześniu wzięli ślub, więc co to tak, dzieci poza ślubem i takie książki umoralniające? No bo te książki faktycznie umoralniające były. Mianowicie jedna z nich nosi tytuł The Family. Jest to taki religijny poradnik o życiu w rodzinie, jak tu być przykładną żoną i matką, jak być dobrym mężem, ojcem, etc. W każdym razie tutaj znowu dzieje się rzecz bardzo, ale to bardzo tragiczna, ponieważ 19 października 2019 roku umiera Tamara, żona Daybella. Ona umiera rzekomo śmiercią naturalną, ale do tego też zaraz przejdziemy. No jest to oczywiście tragedia, zwłaszcza że oni faktycznie wzięli wcześniej ślub. No ale jak się możecie domyśleć lub nie domyśleć, Lori zaczyna coś czuć do Daybella. Gdzieś tam tutaj się miłość między tym dwojgiem nawiązuje, tym bardziej, że mają oni bardzo, ale to bardzo podobne przekonania religijne i te przekonania religijne podchodzą pod fanatyzm i to taki niebezpieczny fanatyzm. I znowu dzieje się rzecz dziwna, a mianowicie właściwie to kilka tygodni po śmierci żony, czyli w momencie, kiedy Tamara umarła, kilka tygodni później Daybell oświadcza się Lori i para bierze ślub. I w tym sposobem Chad Daybell jest już piątym mężem kobiety. I tutaj też jedna taka fajna, znaczy fajna i bardzo ważna rzecz, o której warto wspomnieć, a mianowicie Podczas dochodzenia, no bo jednak jak ta Tamara, czyli ta pierwsza żona Chada Daybella zmarła, to jednak władze były zainteresowane, no czy może ktoś trzeci tutaj łapek nie maczał. No i okazało się, że Chad Daybell z ubezpieczenia na życie po śmierci swojej żony otrzymał grube hajsy. No ale no dobra, no grube hajsy nie są jeszcze żadnym dowodem, że on coś tam cokolwiek mógł robić. No ale do tego też zaraz przejdziemy. I teraz znowu nagły zwrot akcji. Właściwie to nie zwrot akcji, ale dzieje się tragedia. Już kolejna tragedia w tym podcaście, no i jeszcze nie jest to wcale ostatnia tragedia. 11 grudnia 2019 roku, czyli bardzo, bardzo niedawno, Alex Cox, wcześniej wspomniany brat Lori, umiera. On umiera, zostaje właściwie znaleziony martwy w swoim domu w Arizonie. I jeżeli chodzi o to, dlaczego on umarł, czy tak sobie po prostu wziął i umarł, to w dalszym ciągu trwa dochodzenie, no bo jest to sprawa, tak jak wspominałam, nadal aktualna i to całkiem dobrze aktualna, bo ta historia toczy się nadal. Tak więc nie jest jeszcze w 100% pewne, co dokładnie temu mężczyźnie się stało. No ale chyba już pora przejść do meritum całej historii, a mianowicie do dzieci. Do JJ'a i Taylee, ponieważ Colby już tak jest dorosły, to pełnoprawnym dzieckiem nie jest. No i gdzieś tak w listopadzie 2019 roku, ja wiem, że to jest trochę przeskok czasowy, no bo tutaj wujek umiera w grudniu, ale no dobra, mamy listopad. Rodzina, a mianowicie z tego, co się dowiedziałam, to rodzice Lori, czyli dziadkowie, są zaniepokojeni faktem, że od dawna nie widzieli Joshuły, tego JJ'a jakoś tak od września, nie ma z nim w ogóle kontaktu, też Lori nic o nim nie mówi, no i oni chcieliby się dowiedzieć, co się dzieje z ich wnukiem. Tak więc poprosili o kontrolę opiekę społeczną. Tak więc 26 listopada do domu Lori zapukała policja, właściwie to tam funkcjonariusze z tej opieki społecznej, wtedy już kobieta była w związku małżeńskim z Chadem Daybellem. No i funkcjonariusze się pytają, gdzie jest JJ. Tak więc Lori pierwsze co mówi, jest to tak od razu, bez żadnego wahania, to jest to, że JJ znajduje się aktualnie u takiego przyjaciela rodziny w Arizonie, tak zwanego wujka, on tam sobie spędza czas i jest z nim wszystko cacy. Tak więc na drugi dzień funkcjonariusze udali się pod wskazany adres do Arizony. No i tutaj tak kolokwialnie mówiąc pocałowali klamkę. Żadnego JJ'a tam nie było. A że policja nie lubi, kiedy ktoś z nimi w kulki leci, to postanowili przeszukać dom Lori. No i na drugi dzień udali się z powrotem do domu Lori i tam również pocałowali klamkę, ponieważ okazało się, że zarówno kobiety, jak i jej nowego męża tam nie było. No cóż, sprawa zaczęła być poważna, bo okazało się, że przecież jest jeszcze Taylee, czyli córka Lori, z którą również nie ma kontaktu.
Tak więc tutaj priorytetem okazało się znalezienie dzieci, ale również w międzyczasie został wysłany list gończy za Lori oraz jej mężem, no bo coś tu nie gra. Oni giną bez śladu, dzieci nie ma, Lori nie ma, całej rodziny nie ma. A tym bardziej jak wyszło na jaw, że 24 września 2019 roku Lori udała się do szkoły podstawowej, w której uczył się Joshua i uznała, że Joshua więcej do tej szkoły nie przyjdzie. Kobieta postanawia uczyć go sama w domu, tak więc no, Joshua więcej nogi w tej szkole nie postawi. I od tego momentu nikt chłopca nie widział. Natomiast jeżeli chodzi o Taylee, to jest jeszcze gorzej niż się można spodziewać, ponieważ ostatni raz była gdzieś ona tam widziana 8 września, kiedy to wybrała się wraz ze swoją matką, z młodszym bratem oraz z wujkiem, który później w grudniu umrze, do Parku Narodowego Yellowstone. Tam też miała robione zdjęcie, zostały znalezione na jej telefonie, ponieważ no, mamy dosyć rozwiniętą technologię, no i policja znalazła zdjęcia z jej telefonu. Oczywiście telefon był w momencie poszukiwań nieaktywny, jednak zostały właśnie znalezione zdjęcia obok tego parku Yellowstone. Dodatkowo został znaleziony ostatni SMS 25 października, został on wysłany z telefonu Taylee. Był to SMS do jej przyjaciółki i treść brzmiała: Cześć, też za wami tęsknię, kochanie. No i przyjaciółka Taylee zeznała, że ten SMS był bardzo dziwny, że właściwie ona zna swoją przyjaciółkę i wie, że to jest do niej niepodobne, ona w taki sposób nie pisze i od początku ten SMS jakieś takie obawy w niej wzbudził. W każdym razie na początku stycznia 2020 roku, czyli już w ogóle praktycznie wczoraj, Lori wraz ze swoim małżonkiem została zlokalizowana na Hawajach, w Kauai. Całkiem dobrze się bawili. No i oczywiście zostali oni aresztowani. Tutaj zostały postawione zarzuty takie właściwie tymczasowe, a mianowicie ucieczka z miejsca zdarzenia, tak to mniej więcej zostało nazwane. Chodzi o to, że ona uciekła w momencie, kiedy tam jakaś sprawa się toczyła w jej temacie, czyli w związku z jej dziećmi, oraz rzekomo coś takiego jak porzucenie swoich dzieci. No bo o tych dzieciach nie ma mowy, nie ma kontaktu i Lori stwierdziła, że ona również nic nie powie, bo nic nie wie i że tak jak jest, jest dobrze. Jednak nie taki sąd i policja straszna, ponieważ dali jej możliwość, że jeżeli do 30 stycznia ona zgłosi się do opieki społecznej wraz ze swoimi dziećmi, no to będzie wszystko cacy. Okej, pokażę, że dzieci są zdrowe, że dzieci żyją, że jest z nimi wszystko okej, to my damy ci spokój. Jednak no, Lori uznała, że tego 30 stycznia to ona ma możecie sobie sami dopowiedzieć o głębokim poważaniu i żadnych dzieci nie przyprowadzi, ani 30 stycznia, ani wcale. No i tutaj ten wcześniej wspomniany syn, Colby, był bardzo poruszony całą sprawą, również twierdzi, że nie wie, gdzie znajduje się jego rodzeństwo i nagrał filmik na YouTubie. Ten filmik został opublikowany 31 stycznia i tam zwraca się do swojej mamy, aby zrobiła to, co należy i aby powiedziała prawdę, jakakolwiek by ta prawda nie była. No i tak w międzyczasie ja tutaj mówiłam o tej żonie Chada, czyli tego męża Lori, która zmarła w tych niewyjaśnionych okolicznościach i właściwie to nie wiadomo, co się z nią stało. No właśnie. W momencie, kiedy Lori oraz jej małżonek zostali aresztowani, to policja stwierdziła, że tej sprawie to się należy jeszcze trochę bardziej przyjrzeć. Tak troszeczkę, tak sprawdzić może. No i ciało kobiety zostało na nowo poddane autopsji i jest tutaj taka nuta prawdopodobieństwa, że być może została ona otruta. Jeżeli chodzi o takie dokładne badania, to trwają one nadal. A tutaj trzeba też wziąć pod uwagę, że na ten moment, na dzień, gdzie my się znajdujemy, to wszelkie służby na całym świecie mają trochę inne zmartwienia niż ekshumacja zwłok i szukanie tego, czy ta kobieta została faktycznie otruta. Tak więc no być może się tego dowiemy, ale nie teraz. Przynajmniej na ten dzień, kiedy tworzę ten podcast, nie ma jeszcze jednoznacznej informacji, jaka była dokładna przyczyna zgonu. Zarówno jej, zarówno Tamary oraz brata Lori, czyli Alexa. Tak jak wspominałam, sprawa toczy się dalej. Natomiast jeżeli chodzi o takie najnowsze doniesienia, to Melanie, siostrzenica Lori, ostatnio zeznała, właściwie to udzieliła wywiadu gazecie, o tym, jakoby Lori oraz Chad, czyli ten jej piąty mąż, uznali, że zarówno JJ oraz Taylee zostali opętani, stali się zombie i muszą umrzeć. I oni byli w to tak święcie przekonani, że dostali obydwoje objawienia i coś z tymi dziećmi jest nie tak. Tak więc no, w momencie, kiedy policja się dowiedziała o tych słowach, o tym, co tam Lori oraz jej nowy małżonek wygadywali, to tym bardziej starają się tę sprawę rozwiązać i tym bardziej starają się te dzieci znaleźć. I takim kolejnym niezbyt ciekawym aspektem tej sprawy i być może dowodem na to, że stało się coś złego, jest fakt, że Lori jeszcze w 2019, pod koniec 2019 roku wynajęła taki magazynek, no, coś takiego jak taka swoja własna piwnica. I policja w tym magazynie znalazła zdjęcie jej dzieci i taki kocyk, który JJ używał. No bo tak jak wspominałam, JJ miał autyzm, on miał takie swoje ulubione rzeczy. Właśnie tam między innymi znajdował się jego kocyk oraz dodatkowo znajdowały się ubrania dwojga. Tak jakby no, dość sporo było tych ubrań. I również policja stara się dowiedzieć, o co chodzi z tym magazynem, co tak właściwie się wydarzyło. Jednak Lori upiera się przy swoim i twierdzi, że ona nic nie powie. Jeżeli chodzi o takie teorie na temat tego, co się mogło stać, to niestety nie są one zbyt optymistyczne, ponieważ duża część osób twierdzi, że to, co stało się z dziećmi, ma związek z wierzeniami Lori, z tymi jej fascynacjami religijnymi, to niebezpiecznymi fascynacjami religijnymi, zwłaszcza biorąc pod uwagę słowa o tym, że dzieci są zombie i trzeba je unicestwić. No cóż, nie wiemy, co się w głowie tej kobiety działo, nie wiemy, co się tak naprawdę wydarzyło. I myślę, że to już jest koniec tego podcastu, a przynajmniej historii, którą chciałam Wam przekazać, ponieważ w najbliższym czasie ja na pewno będę tę sprawę śledzić na bieżąco. I mam nadzieję, że Wy, słuchając tego podcastu, który być może chociaż na trochę Was zaciekawił w tych trudnych dla nas wszystkich chwilach, bo nie oszukujmy się, to co się teraz dzieje jest bardzo trudne. Mam nadzieję, że Wy również się tą sprawą zainteresujecie. No i nie oszukujmy się, mam nadzieję, że ta sprawa się pozytywnie rozwiąże, tak optymistycznie okaże się, że tak naprawdę nic się nie stało, że dzieci są całe i zdrowe i że wrócą do świata, do życia w społeczeństwie i gdzieś tam będą miały szczęśliwe życie. A póki co to jest pierwszy podcast na tym kanale i przyznam, że bardzo, bardzo, ale to bardzo się stresowałam. Jeżeli jest tutaj ktoś nowy i nie wie kompletnie, o co chodzi, to jest to drugi kanał, ponieważ pierwszy został dezaktywowany. Dokładne informacje i przyczyna tego znajduje się na grupie na Facebooku Kryminalne Kapucynki, tak więc jeżeli ktoś jest tak mocno zainteresowany, o co chodzi, to postaram się tam to w miarę logicznie wyjaśnić. No i jeżeli chodzi o podcasty, to będą się one pojawiały teraz na tym kanale. Postaram się robić to systematycznie, no bo nie oszukujmy się, chyba wszyscy mamy trochę więcej czasu wolnego w tym momencie. Tak więc postaram się, aby te podcasty jednak się systematycznie pojawiały, a być może nawet częściej niż raz w tygodniu. Tak więc, no, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście być na bieżąco, to zapraszam zarówno do subskrypcji, jak i do włączenia dzwoneczka i do usłyszenia.